W 2015 roku organizacja nasza kontynuowała, a następnie zakończyła realizację projektu Łamanie barier – Partnerstwo na rzecz aktywizacji osób niepełnosprawnych Lublin, Zamość, Włodawa, Brześć. Był to projekt, w ramach którego organizowaliśmy szereg działań wspierających osoby niepełnosprawne, pozwalające im zdobyć nowe umiejętności, ale także środowisko działające na rzecz osób niepełnosprawnych, przedstawicieli instytucji oraz organizacji pozarządowych. Projekt wyróżniał się różnorodnością działań, wzięło w nim udział ponad 280 osób i można sądzić, że osiągnie dalsze rezultaty, ponieważ już dotychczas zgłaszali się do nas przedstawiciele polskiej strony, a także białoruskiej w celu kontynuacji nawiązanej współpracy.
Lubelskie Forum Organizacji Osób Niepełnosprawnych Sejmik Wojewódzki to organizacja pożytku publicznego działająca na rzecz integracji środowisk osób niepełnosprawnych z obszaru województwa lubelskiego. Wspólnie z wieloma organizacjami forum propaguje ich działalność, wykraczając poza granice kraju i regionu. Wśród jego działań zrealizowany został międzynarodowy projekt partnerski Łamanie Barier. Obecnie realizowany jest projekt RITA we współpracy z Ukrainą. Zakłada on przeprowadzenie kilku wizyt studyjnych w Polsce i na Ukrainie.
Druga połowa czerwca rozpoczynamy projekt międzynarodowy, tym razem partnerem jest organizacja z Ukrainy. Projekt Dla Nadziei Rutra, realizowany w ramach programu RITA. Chcemy nawzajem się poznać, to znaczy my wyjeżdżamy na Ukrainę, nasi partnerzy przyjeżdżają tutaj, oglądamy ośrodki. Myślę, że to będzie początek współpracy i następnych projektów już naszych organizacji członkowskich. I to jest w ramach programu RITA oraz 3 projekty w ramach współpracy z Regionalnym Ośrodkiem Polityki Społecznej. Program Pierwszy Impuls, wyjazdy do placówek rehabilitacyjnych w województwie lubelskim. Brać w nich udział będą przedstawiciele stowarzyszeń i organizacji osób niepełnosprawnych z naszego województwa. Będzie to ponad 60 osób, ponad 32 placówki, po to, żeby się nawzajem poznać i wspólnie robić różne działania. Program taki wzmacniający rehabilitację, bazujący na pracowniach komputerowych warsztatów terapii zajęciowych, a przeznaczony dla rodziców uczestników warsztatów. To jest pokolenie 60, 50, Plus, które, jeżeli chodzi o obsługę komputera, nie miało tego w nauce, w programie nauki, a ponieważ jest to wymóg tego wieku, więc żeby pomóc w opanowaniu, robimy taki projekt. I trzeci projekt, projekt, który jest równocześnie kontynuacją i promocją stałego naszego zadania, mianowicie redagowania portalu niepelnosprawni.lublin.pl. On jest cały czas redagowany wolontarystycznie przez osoby z niepełnosprawnością i właśnie redaktorzy tego portalu będą chcieli zachęcić swoich kolegów, którzy są uczestnikami warsztatów środowiskowych domów, żeby wspólnie z nimi ten portal redagowali.
Forum od kilku lat prowadzi również Biuro Karier oraz Centrum Informacyjno-Poradnicze dla osób niepełnosprawnych. Zainteresowani mogą znaleźć dzięki niemu pracę, a także podnieść swoje kwalifikacje i określić plan kariery zawodowej.
W Centrum Informacyjno-Poradniczym dla osób z niepełnosprawnością osoby, które posiadają orzeczenia o stopniu niepełnosprawności oraz ich otoczenie, czyli na przykład rodzinę, organizacje różnego rodzaju, instytucje, które się zajmują osobami niepełnosprawnymi, mogą skorzystać z wielu porad. Są to porady środowiskowe dotyczące tego, jak sobie poradzić z różnego rodzaju sprawami, z załatwieniem różnego rodzaju spraw. Mogą to być porady pedagogiczne, porady psychologiczne oraz porady prawne. Z tych porad oczywiście osoby z niepełnosprawnością oraz osoby z otoczenia osób niepełnosprawnych mogą skorzystać bezpłatnie. Również prowadzimy biuro karier dla osób niepełnosprawnych. W tym biurze karier osoby z niepełnosprawnością, które poszukują zatrudnienia, czy są bezrobotne, czy chcą zmienić pracę, mogą skorzystać z porad psychologicznych, z konsultacji z doradcą zawodowym, na których to konsultacjach ustalą sobie indywidualny plan działania, porozmawiają o swoich możliwościach zawodowych, o swoich kwalifikacjach, o umiejętnościach. Również w biurze karier dla osób niepełnosprawnych działa pośrednik pracy. Pośrednik pracy zajmuje się aktywnym kontaktowaniem się z lokalnymi pracodawcami, z przedsiębiorcami, którzy chcą zatrudnić osoby z niepełnosprawnością. Wspiera tych przedsiębiorców w znalezieniu osób z niepełnosprawnością, Również organizuje różnego rodzaju spotkania osób poszukujących zatrudnienia oraz pracodawców.
W tym roku ze środków miasta Lublin zrealizowano projekt praktyk zawodowych dla osób niepełnosprawnych. Uczestnicy uczyli się pracy dziennikarskiej, zbierając materiały o działalności organizacji zrzeszonych w LFON-ie.
Od kwietnia gromadziliśmy materiały, umawialiśmy spotkania i nagrywaliśmy wywiady z kilkoma organizacjami działającymi na terenie Lublina. Następnie stworzyliśmy 4 krótkie filmy informacyjno-reklamowe o działalności tych stowarzyszeń. Są to Migiem przez Świat, Europejska Fundacja Opieki, Fundacja Aktywnej Rehabilitacji, Grupa Aktywnej Rehabilitacji oraz Stowarzyszenie Drgawka. Jako reporterzy braliśmy udział w wydarzeniach i spotkaniach organizowanych przez te stowarzyszenia, takich jak rugby na wózkach czy warsztaty tańca dla osób niesłyszących i niedosłyszących.
Nagrania promowane będą na ekranie informacyjnym w Lubelskim Centrum Aktywności Obywatelskiej, a także w internecie. Moim głównym zadaniem w projekcie było tłumaczenie filmów na język migowy. W biurze zajmowałam się również edycją nagranych wywiadów oraz grafiką. Zdobyte doświadczenie chcę wykorzystywać w pracy w stowarzyszeniu. Stałym działaniem LFON-u jest również prowadzenie przez jego pracowników oraz wolontariuszy redakcji Biuletynu Informacji Osób Niepełnosprawnych www.niepelnosprawni.lublin.pl.
Oferta jest dosyć bogata. Kierujemy ją do Państwa. Zapraszamy do współpracy. Jesteśmy otwarci na to, żeby wspólnie z Państwem tworzyć lepsze warunki dla aktywizacji i rehabilitacji osób niepełnosprawnych. Zapraszamy serdecznie. Leszczyńskiego 23, pokój 14. niepelnosprawni.lublin.pl. Zawsze możecie się Państwo z nami skontaktować. Zapraszam serdecznie.